I dam dwa, dwom moim świadkom moc i będą odziani w wory, pro, prorokowali przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni.
Właśnie tak.
Oni to są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, które stają przed Panem ziemi. A jeśli ktoś chce im wyrządzić szkodę, ogień bucha z ich, z ich ust i pożera ich wrogów, tak musi zginąć każdy, kto by chciał im wy, wyrządzić szkodę. Oni mają moc zamknąć niebiosa, a nie padał, aby nie padał deszcz za dni ich prorokowania. Mają też moc nad wodami, by je zmienić w krew i dotknąć ziemię wszelką pla- plagą, ilekroć zechcą. Czy w tej
No widzisz, tam jest napisane wyraźnie tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Skoro oni się pojawią, telewizja ich pokaże, my już mamy dowód, z Izraela przyjdą jakieś wiadomości, że ci dwaj są, mhm. są niecodzienni, autentyczni, no to my wiemy, że oni mają dokładnie trzy i pół roku. No to już mamy jakiś punkt odniesienia. No a mamy jeszcze jakieś inne punkty odniesienia, które nam mówią wyraźnie, że możemy być, albo już jesteśmy, albo jak niektórzy twierdzą, właśnie od piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego jesteśmy, bo tak prorokowało kilku proroków w Stanach Zjednoczonych, są tutaj w tym zgodni. Inni twierdzą, trzy cztery pieczęcie już są otwarte. No tak jak Tadek mówi, właśnie dużo jest tego zwiedzenia, dużo jest głosów i ci ludzie nie są pyszni, oni nie mówią, słuchajcie mnie, nie, tylko rozsądzajmy to.
Nie, nie. Dlatego tak na razie to naprawdę nikt nie jest tego tak bardzo pewien, bo nie mamy.
A jak ty byłaś nauczana? Kiedy oni mają przyjść? Ostatnie trzy i pół roku, w połowie, na początku? No bo trzy możliwości mają.
Jak mają być trzy i pół roku mają być, to na pewno będą w tym mniejszym ucisku.
Tak, to na pewno.
Oni nie będą w gniewie Bożym.
Czy na początku?
Oni już nie będą w gniewie Bożym.
No bo na końcu jest, jak ich zabiję, to oni będą sobie jeszcze podarki wysyłać. A jak będzie gniew Boży, to ja myślę, że nie mają czasu na nic, nie?
Tak.
Żeby jakieś tam podarki. No Gosiu, chciałeś coś powiedzieć.
Ja?
No bo tak, bo tam jest kamera.
<laughs> No ja mogę tylko po-, ja mogę tylko powiedzieć, y, że mnie zawsze przekonuje prowadzenie Ducha Świętego w takich sytuacjach. I Amosa, w Amosa trzy, siedem, osiem jest napisane o tym, że Bóg nie czyni niczego, czego nie objawi sługom prorokom.
Tak jest.
I to mnie najbardziej przekonuje, bo ile razy coś wielkiego w mojej rodzinie się dzieje, ja dostaję od razu sygnał od Ducha Świętego, że to będzie miało miejsce. I tutaj mogę powiedzieć świadectwo, jak moja mama miała odejść, to dzień wcześniej już Bóg, Duch Święty mnie przekonał i powiedział, że to mnie czeka jutro, żebym była gotowa, że dostanę telefon, że mama odejdzie. I rzeczywiście ten telefon był na drugi dzień i to było akurat w okresie pandemii.
To mogę ci potwierdzić, jak moja mamusia umarła, bo umarła po twojej, też no, Poszedłem na zakupy, wyciągam zakupy i tam się traumę, po prostu <laughs> karta zawieruszyła, nie wiem skąd.
Tak, też dostałam. Tak.
Jak zrobiłem po prostu zwykłe zakupy. Kupiłem oczywiście pocztówkę, ale ta pani mi jakoś włożyła w środek tej pocztówki właśnie na żałobę. Ja wtedy powiedziałem do mojej rodziny, nie, no mama umrze jutro, nie? No i tak było, w środę umarła wieczorem.
Tak. Tak, bardzo podobnie, nie?
Mm.
I właśnie skoro Duch Święty jeszcze jest tutaj z nami, jest, bo my jesteśmy, to kim jest Duch Święty dla nas? Dla mnie Duch Święty przede wszystkim jest Bogiem, który nas, jest naszą pomocą, po moc mającą. Czy On jest w stanie nas uprzedzić? Ja na przykład w swoim sercu odczuwam, że my żeśmy już weszli, tak jak Ty mówiłeś, w tym dwudziestym czwartym roku.
No my poważnie, poważnie, przeważnie na tej samej fali nadajemy, więc to nic nowego.
E, tak, no więc, więc ja dostaję sny, dostaję po prostu potwierdzenie w swoim sercu, że weszliśmy w ten okres siedmiu lat.
Ja cię wspieram, a ty mnie. Mm.
Także to Amosa trzy, siedem, osiem mnie najbardziej przekonuje, że jesteśmy.
Więc ja dostałem takie świadectwo, to nie jest jakiś taki dowód namacalny, ale to świadectwo, jak ty mówisz, z Amosa trzy siedem, właśnie na tej podstawie ja twierdzę, że ta pierwsza pieczęć jest otwarta, że Jezus ją otworzy.
I mamy, no, ma, mamy patrzeć na Izrael, obserwować, że jest, tak.
I o tym mówi piąty rozdział Apokalipsy świętego Jana.
Tak, i o koniach też dostałam, także spokojnie Duch Święty potwierdza mi to
Mm.
Że tam jest napisane, że on jest gotowy otworzyć tą pierwszą pieczęć.
cały czas. No.
I on ją otwiera już w szóstym rozdziale i pierwszym wierszu.
Tak, w szóstym, pier-
Mhm.
I ten biały koń idzie po prostu w ruch, nie?
pierwszym wierszu.
Widziałem, baranek zdjął pierwszą pieczęć z siedmiu.
Czyli jeżeli tak licząc, to trzydziesty pierwszy rok to będzie właśnie końcówka już i przyjście Chrystusa.
No tym bardziej zauważcie, że mamy Leona czternastego,
Całkowicie w sposób widzialny. Tak,
No,
który
wszystko wskazuje.
tak.
naprawdę spełnia warunki tego fałszywego proroka, chociaż na takiego nie wygląda, nikt nie chce tutaj obrazić tego kardynała, ale on spełnia te warunki, bo poprzedni po prostu ze względu na swoje ugrupowanie, bo był jezuitą, no i taki dość schorowany, otyły, no prawie dziewięćdziesiątka, no nie spełniał tych warunków, bo wiadomo, jezuici są bardziej znani z intelektualnego podejścia do Boga, do życia.
No.
A jeśli chodzi o Augustynów, no to oni mają bardziej taki kontemplacyjny po prostu sposób podejścia, charyzmatyczny. I ten Leon czternasty może właśnie wskazywać. Jednym z takich znaków na niebie właśnie miał być znak Leona i ten znak się pojawił. No i teraz on się nagle pojawia i wybiera no po prostu imię Leona. Leon trzynasty właśnie był człowiekiem, który na siłę próbował zjednoczyć wszystkich chrześcijan i nie był zbyt dobrze i łaskawie ustosunkowany do na nowonarodzonych chrześcijan, więc można się spodziewać, że i ten w którymś momencie po prostu zacznie prześladować tych na nowonarodzonych i będzie twierdził, że to może są sekciarze, tak? Że po prostu odchodzą od tej głównej reguły. Więc pojawienie się Leona czternastego dla mnie jest takim dużym sygnałem, dużym znakiem.
Tak.
Przemowa inauguracyjna Donalda Trumpa, no po prostu ja w życiu takiego czegoś nie słyszałem, ludzie tego nie słyszeli, żeby ktoś tak pompatyczną przemowę miał, tak pewny siebie, tak doskonałą, bezbłędną.
Tak. Brutalna.
To prawie trzydzieści minut bezbłędnego mówienia dla człowieka ponad osiemdziesiąt lat. Fakt, że on dwanaście lat występował jako aktor w Apprentice. On miał własną taką, taką, no, taki program po prostu aktorski, gdzie on był tam głównym tym reżyserem, głównym aktorem. On Po prostu miał grupę młodych doradców, on ich zwalniał, on ich zatrudniał, on ich po prostu wyrzucał. No i to było takie aktorstwo i on zapraszał przeróżnych ludzi, e, ludzi nawet, którzy byli w więzieniach. On ich po prostu albo łączył się z nimi na łączach, albo po prostu ich wypuszczali na ten czas tego programu. On miał takie po prostu niesamowite możliwości, więc przez dwanaście lat go przygotowywali do e, mówienia, do aktorstwa. No a kogo to nam przypomina? Innego e, prezydenta aktora? No, Żeleński oczywiście.
No tak.
Kolejny aktor, tak?
No.
E, aktorem był też, e, wiecie, inny prezydent Ameryki, który zresztą był największym, mówią, prezydentem, jak do tej pory.
Reagan?
Reagan, dokładnie.
Reagan.
On był taki drugiej, trzeciej kategorii aktorem, ale był aktorem. On po prostu dobrze odegrał swoją rolę. Więc e, jak chyba generał Skrzypczak to mówił, nie? I ty, Basiu, mówiłaś, że na Ukrainie to tak naprawdę na innym skrawku ta wojna się cały czas tam dzieje. I tam może ona lekko wychodzi poza, ale to się ten teatr wojenny dzieje się na jednym skrawku.
Ale to tylko w tym jednym miejscu.
No i Skrzypczak sam to powiedział, tak? Nasz polski generał, że to jest wszystko teatr wojenny, nie? Ale ludzie giną. To się naprawdę dzieje, niemniej jednak jest to reżyserowany teatr. Więc dla mnie e, wybór Leona, wybór prezydenta Ameryki, a potem, no, jeśli chodzi o, na przykład teraz wychodzą na jaw te hosztaplerstwa par prezydenckich, mhm. że prezydentowa albo pierwsza dama niekoniecznie jest pierwszą damą, jak ta Brigitte e, Macron, e, Candy Williams, e, ona zresztą dziennikarz z Ameryki, czarnoskóra, niesamowicie wygadana, ma nieprawdopodobną oglądalność subskrybentów, jest sympatyczną, miłą dziennikarką, wsparta przez e, e, to jest Stevena Bannona, to jest e, e, doradca bezpośredni e, Trumpa. No i Trump ją też w tym wspierał, no i ona zrobiła kilka programów, no bardzo kontrowersyjnych, że to jest po prostu facet, nie? I on zawsze był facetem. Więc e, ten prezydent żyje po prostu e, no, z zakłamaną postacią, tak naprawdę tak nie jest, to nie jest kobieta, podobnie Obama czy Trump. No to się wszystko dzieje, to się coraz bardziej ujawnia. Ludzie mają zamieszanie w głowie, zamieszanie w sercach. Niektórzy w to wierzą, niektórzy w nie. Kiedyś się o tym nawet nie dyskutowało, nawet nie wolno było, ale coraz bardziej się o tych rzeczach rozmawia. Jest przyspieszenie wiedzy, A I wzrasta. Ewa nam bardzo ładnie tutaj wczoraj tłumaczyła, jak działa G P T, czy działa w ogóle sztuczna inteligencja. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ma nastąpić takie przyspieszenie, że ja mówię, że tutaj nawet nasz młody Kuba, który dość nieźle ogarnia te rzeczy, jest przygotowany po prostu na taki krzyk technologi- technologiczny. Kiedy wejdą już oficjalnie te komputery kwantowe, no po prostu mało kto będzie nadążał, po prostu, bo może nie mamy nadążać, że to sztuczna inteligencja ma po prostu przejąć i ona będzie o wszystkim decydowała. No nie wiem, Ewa, chciałabyś coś na ten temat powiedzieć? Tak ładnie nam to wszystko powiedziałaś wczoraj?
E, czy ty wierzysz w to, co właśnie Stan mówił i tłumaczył, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym przyjdzie dokładnie to przyspieszenie, my wszyscy to zauważymy, wszyscy to odczujemy i niewiele będziemy mogli coś z tym zrobić?
Więc kochani, uważam, że my musimy być stale gotowi. Online z Duchem Świętym w tych czasach dwadzieścia cztery godziny na dobę. Duch Święty jest najlepszym doradcą, zawsze dostępnym. Dlaczego musimy być zawsze gotowi? Bo nie wiadomo, żebyśmy nie byli zaskoczeni tym, co się będzie działo, tak jak niektórzy zostali zaskoczeni w roku dwa tysiące dwudziestym, gdy nagle wprowadzono lockdown. W Polsce było to, że tak powiem, stosunkowo proste, ale tam, gdzie my mieszkamy, były kary, było straszenie, były manipulacje, żeby po prostu łamać ludzi. I tak yy, łamali ludzi. I bardzo wielu, których powiedzieli budowlańcy, Polacy, nigdy, przyjmowali po dwa, po trzy, po pięć, ile trzeba było, żeby mieć stosunkowo wolność. Bo ci, którzy nie przyjęli, no to nie można było nic. I wracając do tematu, to jak ten lockdown, niektórzy mówili, yy, było takim przygotowaniem. I teraz tutaj siostra zadała mi pytanie. A co sądzisz o takich ludziach, którzy wtedy, no żeby móc podróżować, żeby kupować, żeby móc podróżować, głosić Ewangelię, kupowali na czarno te zaświadczenia o szczepieniu, żeby nie musieć się testować i tak dalej. I wtedy y, mówiono, że jest to najgorsza grupa ludzi, dlatego, że oni chcą udawać kimś, kim nie są. I straszono, że jeżeli znajdą kogoś takiego, to oni y, zrobią y, taki egzemplarz, żeby ludzi zastraszyć, bo ty udajesz, że jesteś jednym z nas, z tych dobrych, z tych, co przyjęli eliksir młodości, zaszczepionych, a naprawdę jesteś największym kłamcą. I że ci ludzie będą jakoś szczególnie dyskryminowani, bo jak nie wziąłeś, to mówisz i od razu jesteś wyrzutkiem. I tak samo ja myślę będzie, jak, yy, że my musimy być cały czas gotowi, no i yy, obojętnie, czy to będzie dwadzieścia siedem, czy to będzie dwadzieścia sześć, to stale powtarzam, my się nie możemy bać. My się nie możemy bać śmierci przede wszystkim jako wierzący. My musimy być gotowi, że jeżeli przyjdzie nasz moment, my wiemy, dokąd idziemy, czy tak jak siostra dzisiaj mówiła, mi to serce się kroi, tylu wierzących umiera w takich strasznych cierpieniach na raka, ale my mamy nadzieję, my wiemy, do kogo idziemy i gdy przyjdzie moment próby, tak jak y, ja uzgadniałam z moim mężem, że jeżeli by nas aresztowali, yy, bo jesteśmy niezaszczepieni. I jeżeli byśmy byli rozdzieleni i nam sugerowali, manipulowali, że przyjmij, bo twój mąż wziął, albo odwrotnie, to my tego nie bierzemy. No i my wybieramy śmierć, czyli obojętnie, przez rozstrzelanie, czy no nie wiem, powieszą, gilotyna, nie wiem co zrobią, ale my nie weźmiemy nic. I tak byliśmy, bo myśleliśmy, że to może jest już jakiś przedplon tego znamienia bestii, nie? Bo nikt nic nie wiedział, dlaczego tak zmuszają w życiu, do niczego nie zmuszali. I yy, to jest moja odpowiedź właśnie z tym y, oszukiwaniem. I ja myślę, że tak samo będzie, jak przyjdzie co do czego, czyli z tym znamieniem, czyli to na pewno nie będzie mówione, że to jest znamię, tylko trzy w jednym dla twojego dobra, czyli paszport szczepionkowy, dowód osobisty i karta bankomatowa w jednym. I dla twojego bezpieczeństwa, bo jest taki postęp technologiczny, dla twojego dobra, żeby ci nikt nic nie ukradł, zrobimy ci albo tatuaż, albo coś, albo na rękę, a jak nie będziesz chciał, to taki cool w ogóle na czoło dla młodzieży i to będzie digitalne i błyszczało i takie super, żeby podejść. Szatan przyjdzie, to co wczoraj rozmawialiśmy, z podstępnym oszustwem. Bardzo mi się podoba to określenie. Nie oszustwo, ale podstępne oszustwo. Dlatego my, jako wierzący ludzie, nie możemy być naiwni, nie, mo- nie możemy być lekkomyślni. A Jezus to już załatwi. Nie. Jezus dał nam wiedzę, dał nam mądrość, dał nam ducha rozróżnienia, rozpoznania, a naszym obowiązkiem, tak jak obowiązkiem każdego, co brat Zbyszek mówił, jest w tym życiu rozpoznać, zapoznać się ze Słowem Bożym i stwierdzić, czy ja chcę Jezusa jako mojego Zbawiciela i Władcę, czy też nie. A inaczej jest to ignorancja. Nie interesuje mnie to, nie obchodzi mnie, co będzie, to będzie. I uważam, że z taką samą postawą będą podchodzić zarówno wierzący i niewierzący. I to widzieliśmy na przykładzie lockdownu i szczepionek w roku dwa tysiące dwudziestym do tego, co będzie się działo. To jest nasz obowiązek rozpoznawać znaki czasu, żebyśmy nie zostali zwiedzeni, tak jak tutaj brat mówił, bo szatan przyjdzie z podstępnym oszustwem. I my w tym czasie, tu jest jeszcze odpowiedź, to dla mnie znaczy mieć kręgosłup moralny. Mogą mnie zwolnić z pracy, mogą mi zabrać wszystko, mogą mnie wtrącić do więzienia, jak cały list do Hebrajczyków, jeżeli ktoś nie zna, polecam jedenasty rozdział.
Jak byli prześladowani, jak byli cięci, jak tracili życie dla Jezusa i po prostu nie ugięli kolan przed diabłem i przed systemem religijnym czy politycznym, który wtedy panował, który ich pozbawił życia. I to samo dla nas, jako wierzących dzisiaj. My musimy mieć kręgosłup moralny i być z tymi, tak jak siostra Basia, słabymi, cierpiącymi, ich wspierać, bo my mamy Ducha Świętego, my mamy moc nadprzyrodzoną i Bóg da nam moc i odwagę, że jeżeli trzeba będzie oddać życie, tak jak myśmy myśleli, że to może być już znamię bestii ta szczepionka, no to jesteśmy gotowi. Po prostu mamy kręgosłup moralny. Wtrącicie nas, nie będziemy podróżować, nie będziemy podróżować. Nie będziemy chodzić do sklepu, no to nie będę dwa lata kupowała sobie nic do żadnego ciucha. A buty online. No i tak było. Dwa lata nie wchodziliśmy do żadnego sklepu, bo był lockdown.
No ja na przykład nie mogłem sobie długopisów i kretek i no i zeszytów kupić na przykład. Też butów ani odzieży. Musiałem brata prosić, kogokolwiek, żeby po prostu poszedł, bo on miał akurat to znamie wystarczające, czy tego prekursora i on wchodził do każdego sklepu. No na zachodzie tak po prostu było. Ale skoro ci tak dobrze idzie, to chciałbym się ciebie zapytać, jeśli mogę, z Mateusza dwadzieścia cztery, tam trzydzieści sześć, że o tej godzinie i o tym czasie i o tym dniu nikt nie wie, tylko po prostu Ojciec w niebie, tak? Ani aniołowie, ani Syn Boży nie wie. A w innym miejscu jest napisane, to jest w Ewangelii Jana szesnaście, trzynaście, my dobrze znamy ten tekst, że przyjdzie Duch Prawdy, Pocieszyciel, i tak? I On nas prowadzi wszelką prawdę, przypomni nam wszystko, co Jezus nam mówił i co jeszcze? Oznajmi to wszystko, co ma przyjść. Więc czy Duch Święty może nam oznajmić takie rzeczy? Kiedy ta pieczęć będzie złamana według Ciebie? Kiedy ten dzień, czy ten czas nastąpi? Czy świątynia jerozolimska będzie odbudowana? No, mamy dużo takich pytań, prawda, które są bardzo ważne. Albo jak tutaj Basia mówiła o tym porozumieniu, pokoju, że jak ono będzie podpisane, no to wtedy będziemy wiedzieli, że mamy siedem lat, a w połowie będzie to przerwane. Więc czy już takie porozumienie według Ciebie zostało podpisane i czy Duch Święty może nam to oznajmić, powiedzieć, skoro jest napisane, że nam oznajmi o rzeczach, które mają nastąpić, przyjść.
Więc tak, absolutnie Duch Święty może nam oznajmić, jeżeli to będzie do czegoś nam potrzebne, tak jak na przykład nam oznajmiał, bo wszyscy jak tutaj jesteśmy nie przyjęliśmy szczepionki, więc my od Ducha Świętego otrzymaliśmy już objawienie. Nie bierz tego. Każdy w osobny, indywidualny sposób, ale pięć lat później, tak jak tutaj się zgromadziliśmy, powiedzieliśmy, że tą mini próbę przeszliśmy. Nie musieliśmy kupować zaświadczeń, żeby potem mówić, a bo to dla ewangelizacji i by mnie z pracy. Każdy miał wytłumaczenie, każdy co przyjął.
I tak samo Duch Święty może objawiać te czasy, które mają nadejść, i dlatego jest tak ważne to, co cały czas mówię, mentalne przygotowanie, żebyśmy nie byli w nic zaskoczeni. Na przykład ktoś może otrzymać diagnozę, tak jak tu siostra mówiła, wierzący, rak. I y, jakiś bardzo, i w ciągu pół roku człowieka nie ma. I on też musi być mentalnie przygotowany, żeby sobie z tym wszystkim poradzić, ogarnąć, zorganizować i tak dalej, bo jego czas jest bliski. No i tak samo w tych czasach ostatecznych absolutnie uważam, że Duch Święty będzie nas prowadził i objawiał, yy, ponieważ dalej to, co powiedziałeś, Słowo Boże mówi, że gdy to wszystko się zacznie dziać, podnieście swoje głowy i wyprostujcie swoje kolana, gdyż zbliża się czas waszego odkupienia. Więc my nie musimy być jak kreci gdzieś pochowani, bojący się. Właśnie o to chodzi, żeby się nie bać. Żeby się nie bać, obojętnie co przyjdzie, my wierzymy, my wiemy, komu zaufaliśmy i ufamy Chrystusowi Jezusowi do końca. I to są te właśnie próby, że tak powiem, co siostra mówiła, próby wiary. Obojętnie, czy jest to rak, czy będzie to prześladowanie, czy tak jak niektórzy ludzie tracili pracę, wierzący, niewierzący, bo nie przyjęli szczepionki, egzystencję, ludzie się bali. A my mamy być wtedy po prostu światłem dla wielu, tak jak zresztą Daniel mówi, czy Zachariasz mówi, że my wtedy otrzymamy nadprzyrodzone objawienie, żeby wielu prowadzić do poznania Jezusa.
Czy możesz śmiało i otwarcie tutaj przed wszystkimi zaświadczyć, że ty masz białe szaty, że jesteś godna białych szat weselnych?
W tym czasie. Tak.
Dlaczego tak twierdzisz?
Dlatego, że Jezus Chrystus umarł za wszystkie moje grzechy, obmył wszystkie moje grzechy i dostałam od Niego białe szaty. I od tego czasu wzmacniam się w Chrystusie, badam swoje serce, Duch Święty mnie prowadzi i mam świadectwo Chrystusa, czyli ducha proroctwa. Czyli skąd wiem, że go mam? Bo gdy przyszły szczepionki, ja wiedziałam, obojętnie ile cię to będzie kosztować, nie robisz tego. I nie zrobiłam tego. Dlaczego? Bo miałam tą wewnętrzną odwagę od Ducha Świętego przeciwstawić się temu systemowi diabelskiemu.
Jaką radę byś dała w takim razie tej niemądrej, która jeszcze nie ma tych białych szat, bo to jest przez sam fakt biblijny, niemądra nie ma białych szat, bo jej lampy gasną, a mądra ma wystarczającą ilość oliwy i nie może użyczyć niestety tej siostrze, która po prostu nie ma tej oliwy. A ty jaką byś radę dała w tej chwili, bo jesteśmy na YouTubie, właśnie tym siostrom, tym pannom, tym oblubienicom, które lampy gasną, jak one mogą zdobyć takie, zdobyć takie szaty weselne, szaty wybielone?
Laodycea.
Yy, wrócić do swojej pierwszej miłości. Każdy ma doświadczenie nowonarodzenia, tej gorliwości. Yy, I wrócić do tej pierwszej miłości Jezusa Chrystusa. I wtedy, jak człowiek sobie przypomni, jak to było, tą gorliwość, że się nie mógł doczekać i sobie piosenkę uwielbiającą puścić w domu, potańczyć dla Jezusa, Słowo Boże, które podnosi, studiować, to jest ta pierwsza miłość. I prosić Ducha Świętego o prowadzenie, a jeżeli wy źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ile Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy o to proszą. Prosić o Ducha Świętego, o prowadzenie. Bóg jest dobrym Ojcem, kochającym Ojcem, udzieli pomocy i jeszcze jest czas, żeby każdy, jak mówi list do Hebrajczyków, przystąpił do tronu łaski. Jeżeli ktoś, co nas ogląda, jest wierzący, przyjął szczepionki, bo się bał, otrzymał objawienie od Boga, niech pokutuje, bo to znaczy, że nie dostał objawienia od Boga. No i prosi o powrót do pierwszej miłości.
Takie było posłanie do listu w Efezie, prawda? W drugim rozdziale Apokalipsy Świętego Jana. Więc jeśli mam takie tutaj prawo zadawania pytań, sobie sam to prawo dałem, widać na to. Jakub tutaj nie buntuje się. Więc powiedz, Gosiu, ty masz jakieś pytanie, które cię na przykład nurtuje do Jezusa? Może tutaj do nas? Może w ogóle coś, co cię najbardziej zastanawia, jeśli chodzi, Gosia, właśnie po twojej prawicy, po prawicy Celiny. Więc czy masz takie pytanie, coś, co cię na przykład zastanawia najbardziej w tych czasach ostatecznych, w tej chwili, na ten moment?